Mnie zadziwia jedno w pańskiej twórczości, mianowicie, że szukając, odrzuca pan poprzednie wzorce, które pan sam wypracował, z jakąś taką niechęcią, ale one później po jakimś czasie odżywają, jako przeciwstawienie poprzednich książek.
Moja cała robota literacka odznaczała się zawsze bardzo w tym sensie niską wydajnością, że potworna ilość prób zawodzących i papierów zmarnowanych i do kosza wrzucanych i przekreślanych i rzeczy zaczętych, a niedokończonych i, i, i fałszywych, jak potem sądziłem, ujęć znaczyło całą, całą tą moją drogę, prawda? Także niesamowity jest tam brak właściwie, jakby ktoś tak z zewnątrz patrzył na to na przestrzeni lat, porządku, systematyczności, samowiedzy głębokiej, planu, to znaczy jeśli nawet pewna logi-, logiczność i właśnie porządek się wyłaniał, to z potwornego bałaganu jakiegoś i właśnie z okropnego, takiego wręcz utracjuszowskiego marnowania czasu, ale to się brało stąd, że się przekonałem, że na żadne skróty iść nie mogę. Muszę tak robić i tak to leży w mojej naturze, ja nie potrafię inaczej.
Czy to jest pańskim zamierzeniem, żeby tak podwójnie zaintrygować czytelnika, żeby on poczuł się nagle osaczony z dwóch stron przez świadomego swych zadań pisarza?
Nie, równie nikczemne, a perfidne intencje nie przyświecały mi, ale prawdą jest, że już niejednokrotnie słyszałem i dowiadywałem się, i to z ust różnojęzycznych nawet i krytyków, że jestem właśnie takim perfidnie działającym pisarzem. Właśnie jeśli chodzi przede wszystkim o te książki tego rodzaju, prawda, których wymyślam nieistniejące wstępy do nieistniejących utworów, czy też nieistniejące, omawiam nieistniejące książki. E, Nie, moje intencje były dość zacne, powiedziałbym, <laughs> i dość skromne. Chciałem rzeczywiście po pierwsze wyłgać się od napisania pewnych książek przez napisanie ich recenzji, bo to jednak jest szybciej, a poczucie, że należałoby całą intencję, prawda, bo to jest tak, autor pisze i pisze i pisze taką wielką, wielką książkę, a potem krytyk i to wszystko jest rozprowadzone na x tam setek stron. Potem przychodzi krytyk i on tę intencję musi znowuż przy pomocy dystylacji i właśnie odparowywania wszystkiego, co nieistotne, wy-, wyługować i wyciągnąć ekstrakt. To po cóż te męki? Ja od razu dostarczam gotowy ekstrakt, każdy go jak neskę w głowie swojej rozpuści i ma wszystko gotowe. Oczywiście żartobliwie, ale to tyle. A jeśli chodzi natomiast o to, co jest do pewnego stopnia, jakby to powiedzieć, y, y, jakimś małpowaniem, naśladowaniem y, pewnych spraw naukowych, a równocześnie w sposób nie, złośliwie niespostrzeżony przechodzi w jakąś dosyć poważną próbę do, do podsunięcia jakiejś koncepcji, którą mam za nową, oryginalną w, w tej y, fantastycznej szacie.